Wspomniałeś o Eurowizji. Czy Eurowizja nadal jest w zasięgu twoich marzeń?
Jak najbardziej. To będzie zawsze moim marzeniem, dopóki go nie spełnię.
Czy wystartujesz w polskich preselekcjach w przyszłym roku?
Nie wiem, wydaje mi się, że muszę sobie zrobić trochę przerwy od właśnie tych konkursów, takich, gdzie się rywalizuje, <laughs> żeby trochę się skupić na innych rzeczach, tak jak właśnie powiedziałem, czyli mój materiał. A później zobaczymy. No jeżeli będzie taka okazja, to z wielką chęcią wezmę udział ponownie, ale to musi być dobra piosenka, dobry czas, też dobra energia i ja to muszę też tak wewnętrznie czuć. A teraz czuję, że ten czas muszę przeznaczyć na inne projekty.
Okej, a gdyby się pojawiła propozycja tańca z gwiazdami?
No bardzo bym chciała, ja bardzo lubię tańczyć. Bardzo lubię tańczyć, może jeśli chodzi o taniec towarzyski nie mam zbyt dużego doświadczenia, ponieważ bardziej jakieś tam chorełki, które przygotowywaliśmy do różnych występów, są mi bliższe, ale z wielką chęcią bym się zmierzył z takim wyzwaniem. To byłoby bardzo ciekawe.
I kolejna nagroda do zdobycia. Kryształowa kula.
No już się jak nie rozpędzajmy, nie wiadomo, wiesz, śpiewam w miarę nieźle, ale nie wiem jak z tym tańcem, więc byłoby ciężko.
A masz taką wymarzoną partnerkę taneczną, z którą byś tam się chciał właśnie, pod czyj okiem się nauczyć tańca?
Nie mam pojęcia, kto jest, że tak powiem, do wzięcia. <laughs> Ale w sumie osoba, z którą pracowałem i wiem, że była też w Tańcu z Gwiazdami, to Wiktoria Omyła. Bardzo chciałbym z nią zatańczyć.